Witam serdecznie. Chciałbym Was zaprosić na Discorda. Znajdziecie tam informacje na temat fotowoltaiki i pomp ciepła. Możecie również porównywać swoje instalacje fotowoltaiczne i pomp ciepła, zadawać pytania i prowadzić dyskusję. Link do Discorda dostępny w opisie filmu. Zapraszam.
Witam serdecznie. Mamy czwarty dzień pięknej pogody. Słoneczko już się wynurza za ten dom. Wychodzi sobie. Z dnia na dzień jest coraz wyżej. Jak widzicie, te panele mają 15 stopni pochylenia. Przykurzone. Trzeba by je umyć. O, pies już sarny goni. <laughs> Także mamy 15 stopni pochylenia paneli i mamy z dnia na dzień coraz lepsze rekordy w produkcji. Zaraz Wam pokażę, jak tam falownik się zaczyna budzić. Ok, idziemy do środka. To jeszcze klimy. Piątka pracuje. Siódemka odpoczywa. Grzeją. Dzisiaj nie jest tak zimno z rana. Wczoraj z rana było minus chyba 6 czy 7. Dzisiaj jest całkiem przyzwoicie. Nawet zaraz zobaczę, jaka temperatura jest. Dobra. Chwilowa moc to jest niecałe 400 W. O, złap tą ostrość. O, 400 W mamy w tej chwili. A jest godzina 7. Panele są skierowane lekko na zachód. Także zobaczymy dzisiaj, akurat jest sobota, jakie mamy tam napięcia. Czy zbliżamy się niebezpiecznie do 253 V. Jak pamiętacie z jednego z filmów, troszeczkę sobie poprawiłem te napięcia, spadły, ale jeszcze muszę poprawić, tylko czekam na dwa liczniki. Bo chciałbym założyć do klimatyzacji, żeby móc pokazać Wam zużycie każdej jednostki poszczególnie. Wiecie co? Zaraz odkręcę wodę i chyba przemyję te panele, bo naprawdę brudne są.
No niestety nici z mycia. Wąż zamarzł. Trzeba go wystawić na słońce. Później go przemyjemy, te panele. Niestety wężyk przymarzł. Dobra. Nie wiem, czy widzicie ten brud, ale pomyślałem, że zrobimy eksperyment mały. Jest lekki kurz. <clears throat> Zrobimy taki eksperyment, że poczekamy sobie do południa. Jak słońce będzie centralnie padało tutaj z tego miejsca na panele. Zobaczymy, jaka jest produkcja przed myciem, z płukaniem, bo je tylko przepłuczemy, a produkcja po przepłukaniu. Także zrobimy taki eksperyment. Zobaczymy, czy cokolwiek w ogóle to pomaga. Ok, słonko się wynurzyło już za tego domku. Ono będzie tu wyżej szło zaraz nad tymi drzewami. I tutaj, w tym miejscu gdzieś jest południe, ja mam leciutko panele, tak jak mówiłem, południowy zachód. Dobra, także zrobimy później eksperyment, test taki, czy cokolwiek to daje, aczkolwiek to może nie być miarodajne, ponieważ po przepłukaniu tych paneli będą chłodniejsze i na pewno mogą lepiej dawać nam te panele, ale to sobie odczekamy, aż one wyschną, znowu się nagrzeją i zrobimy pomiar. 7:30. Mamy 1187 W. Także idą w górę. 4000 kW produkcja, napięcie na sieci, jak widzicie, jest takie. Niebo nie jest jakieś czyściutkie. Mamy smugi. Dlatego mamy wykres taki troszeczkę szarpany. Słoneczko mamy tu. Także mamy poszarpany troszeczkę wykres. Dobra, słuchajcie, weźmiemy się za przepłukanie tych paneli z tego kurzu. Idę po termometr, zmierzymy, jaką ma temperaturę. Zobaczymy, czy coś to poprawi. Czy jest sens w ogóle to przepłukiwać. Dobra, zmierzymy sobie temperaturę paneli.
Temperatura jest, słuchajcie, 19,7 stopnia. Więc nie są jeszcze jakoś tak super nagrzane. O, zależy gdzie przyłożymy. O, średnia wychodzi, sorry, średnia wychodzi 17,1 stopnia. Dobra. Czym ja to płuczę? Wodą ze studni, nie miejską. No, zresztą miejskiej nie mam. Ze studni, która nie ma osadu. Dobra, idę po węża. Jak widzicie, biorę sobie węża. Przepłukuję je. A, jeszcze jedna ważna rzecz, ale to patrzyłem, było 6000 W. Przechodziłem przez pomieszczenie, gdzie jest falownik, było 6000 W. Także później próbujemy uzyskać tą samą temperaturę. Zobaczymy, czy coś to daje. Dobra, ja je umyję. Się widzimy za chwilę. A jeszcze zobaczcie, jaki brud tutaj się zbiera w tych narożnikach. Tu, tu. Dobra, ja je umyję i się widzimy za chwilę. Dobra, połowa paneli jest przepłukana. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Jak tamte są jeszcze zakurzone, to już mamy przepłukane. Zrobiły się czyściutkie. Nie ma tego kurzu w tych narożnikach, tego brudu. Dobra, idę przepłukać następną połowę. Zmierzymy temperaturę, żeby miała około 17 stopni i zobaczymy, czy coś nam to poprawiło. No, z tej strony najbardziej widać brud na tych panelach. Dobra, czyścimy teraz tą stronę. Dobra, mamy wszystkie panele przeczyszczone, spłukane. Możecie zobaczyć, są czyściutkie. Dobra, zobaczmy, jaką mamy temperaturę.
Słuchajcie, nie ma wielkiej różnicy po przepłukaniu. Nie wiem, czy to będzie widać. O, kurde. O, 17 stopni. Jeszcze kilka pomiarów. O, nawet 17,3 stopnia. Widzicie, 17,3 stopnia. Dużo ich nie wychłodziłem. Idziemy zobaczyć teraz do falownika. Słuchajcie, miałem równiutko 6000 W, teraz mamy 7000. Ale dla pewności oczywiście co, poczekamy, aż wyschną całe panele. No będzie szybciutko. Myślę, że z 10 minut maksymalnie. I wtedy zobaczymy, jaka jest produkcja. Jeszcze mamy panele mokre. Czy woda z nich spływa, słuchajcie? Coś tam spływa. Dobra, jeszcze chwilkę poczekamy. Możemy zmierzyć jeszcze temperaturę, jaką mamy. Troszeczkę niższą. Nie wiem, czy będzie widać. 16,6. Więc ta woda dużo nie zrobiła, nie obniżyła tej temperatury tych paneli. No, na pewno już nie są takie zakurzone. Dobra, jeszcze chwilę poczekamy, aż wyschną. No zobaczcie, na falowniku nic się nie zmienia. Dalej mamy 7000 W. Także z tego co widzę, to po przepłukaniu uzyskaliśmy 1000 W do przodu. I dobra, panele wyschły. Mamy już suchutkie, czyste. Mierzymy temperaturę. I proszę bardzo, mamy nawet większą temperaturę. 18,5 stopnia. Jeszcze z jeden pomiar. 20 stopni.
No, zależy gdzie się przyłoży, tu mamy 19,6. No, średnio przyjmijmy, że ma 19, czyli mamy wyższą temperaturę i idziemy do falownika. Jesteśmy przy falowniku. Jak teraz widzicie, wszystko wyschło, temperatura jest podobna. Zyskaliśmy jakieś 800-900 W. Około 900 W zyskaliśmy na czyszczeniu paneli. I jeszcze rzut oka na napięcia w sieci.
Dobra, słuchajcie, podsumowując to całe mycie tych paneli, to nie są warunki laboratoryjne. Tutaj macie wykres mój. Gdzieś tu w tym miejscu one były czyszczone. Nie sugerujcie się tym, że tutaj po prostu tak poszło to do góry przez mycie, bo jak widzicie były smugi na niebie i ten wykres jest taki poszarpany. Moim zdaniem, no, ja swoje panele, te, które mam 15 stopni, od czasu do czasu przepłukuję z tego kurzu, brudu, a panele, które, te 8 sztuk, które mam na kącie 30 stopni, w ogóle nie mają tego brudu. Deszcz świetnie sobie z nimi radzi. I porównując jeszcze ten tutaj wykres, to nie tam chodzi o mycie, że on tak podskoczył do góry. Macie tutaj Pawła wykres, też widzicie, on mieszka bardzo blisko mnie i też ma tak poszczępiony wykres. Także to nie jest od mycia. Słuchajcie, nie ma sensu najmniejszego. Ja bym w ogóle ich nie mył. O, nie myłbym ich w ogóle, gdyby te panele miały chociaż przynajmniej te 20 stopni. I tym akcentem chciałem Wam podziękować za uwagę. Pozdrawiam i do następnego.